Cześć, witajcie. Nie odzywałam się dzisiaj do Was z samego rana, bo troszeczkę dużo się działo. Musiałam nadać bagaż i takie tam bzdety przed podróżą. W każdym bądź razie jestem obecnie w Anglii, w Birmingham. Będę tutaj, można powiedzieć, kilka razy, bo wracamy z Enontekio jutro. No w każdym razie będzie, będę Wam na bieżąco tłumaczyła. Teraz właśnie się znajduję w pokoju hotelowym, który chciałabym Wam pokazać. E, dlatego w sumie też zaczęłam nagrywać. Jestem obecnie w Birmingham, tak jak mówiłam, i nocuję dzisiaj w hotelu wraz ze swoją załogą e, Novotel. Także mamy bardzo bliziutko, już Wam wszystko pokazuję, jak wygląda. Zaczynając od drzwi, standardowo szafa. Tutaj klimat troszeczkę inny, bo jakieś tam czerwone e, się pojawiają dodatki. Zaraz otworzę drugą, tylko tutaj musiałam trochę zabrać walizę swoją. E, mam dużą walizkę, bo przylecieliśmy na sześć dni, także będę mogła e, w razie czego poszaleć. Tak wygląda łazienka. E, w ogóle bardzo mi się podobają drzwi, które wyglądają jak e, lustro i właściwie są z jednej strony lustrem, a z drugiej strony e, też, bo właściwie myślałam, że są przezroczyste. Tutaj gdzieś tam mała toaletka. E, tutaj mamy prysznic, deszczownicę e, i zestaw kosmetyków. W ogóle bardzo, muszę przyznać, podoba mi się e, ta łazienka. Oczywiście obudowa, jakby nie patrzeć, już świąteczna. Od razu pokazuję w całości. Lubię takie gadżety przy okazji, tak żebyście wiedzieli. Tutaj moja walizka, e, zestaw do robienia jakiejś tam kawki, herbatki. E, tutaj lodóweczka mini i tutaj jakieś tam szafeczka na rzeczy. E, no i oczywiście łóżko, tak wygląda łóżko. W ogóle fajne jest to, że zazwyczaj w hotelach mamy e, albo jedno bardzo duże łóżko, albo dwa. Tutaj widzę, że postawili nam e, dostawkę tak zwaną, więc też bardzo miło. Tutaj jakieś tam biureczko, no i oczywiście telewizor gigantyczny. No i tak w sumie się prezentuje mój pokój. Zaraz ogarniam się na śniadanko. Tutaj jeszcze pokażę Wam fototapetę. A no i oczywiście widok, ale tutaj za dużego widoku nie będzie niestety. No tak jak Wam wspominałam, hotel jest przy samym lotnisku, więc praktycznie naprzeciwko już mam e, odloty. Ale i tak jestem bardzo zadowolona z pokoju. Także do zobaczenia w dalszej części filmiku.
Cześć, wracam do Was ponownie. E, niestety nie nagrałam za dużo, jeżeli chodzi o takie gadanie, jak byliśmy teraz w centrum, ale zobaczycie jakieś tam drobne e, przybitki, jeżeli chodzi o rynek. E, fajnym elementem zwiedzania było to, że był jarmark świąteczny, więc gdzieś tam światełka, jakieś karuzele e, i ten taki e, świąteczny klimat bardzo nam się udzielił, więc można było kupić grzane winko, e, jakieś tam lokalne piwko, więc jeżeli chodzi o to, to fajnie. No i oczywiście klasycznie jakieś tam kupiliśmy drobne pamiątki, e, jakieś snaki, żeby mieć czy w hotelu, czy później na lot, albo komuś podarować. E, no i w sumie tyle. Cały dzień praktycznie spędziliśmy, można powiedzieć, e, na mieście, bo jak wyjechaliśmy około dwunastej, e, to, to przed chwileczką jest godzinka e, osiemnasta, za chwilkę to dopiero weszliśmy do hotelu. E, także tak dzisiaj wyglądał mój dzień. E, jutro z rana e, o szóstej wylatuję e, i będę robiła lot stąd, czyli przypomnę z Birmingham do wioski Świętego Mikołaja, no i później wrócę tutaj, a stąd jeszcze polecę już naszym samolotem do Glasgow. Także jutro widzimy się w Glasgow, tam będę miała półtorej dnia, to może uda mi się coś więcej e, zwiedzić e, niż tutaj i może do Was e, uda się, że pogadam. Także do zobaczenia, ja teraz już e, będę się powolutku ogarniała i spędzała miło wieczór. Także do zobaczonka i oglądajcie dalej. Cześć, ostatni raz się z Wami witam i zarazem też się za chwileczkę pożegnam. Ja już uciekam z patki, jestem gotowa, umyta, wykąpana w piżamce, w łóżeczku, mundur gotowy, walizka e, spakowana do końca, także jutro, to tak Wam mówiłam, z rana lecimy i zabieramy pasażerów z Anglii i lecimy do Świętego Mikołaja. Jesteśmy tam kilka godzin, e, około osiemdziesięciu i później wracamy z powrotem do Anglii, także będę się odzywała jutro. Dzisiaj malutko nagrywałam, więc podejrzewam, że połączę te dwa filmiki. Także miłego dnia, miłego wieczoru, nie wiem kiedy to oglądacie, ale trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnej części. Hej! Cześć, witajcie kolejnego dnia. E, dzisiaj jest teraz godzinka e, zaraz e, szósta e, i ja powolutku się szykuję, bo zaraz schodzę na dół e, i udam się na lotnisko. Ono jest dosłownie, że tak powiem, tuż za rogiem, bo wystarczy przejść przez przejście i już jest na lotnisku. Więc zaraz wraz z całą załogą e, nadamy bagaż i będziemy lecieli do Enontekiö. Także oglądajcie dalej i trzymajcie się cieplutko.
Kochani, kochani, witajcie w Laponii. Jesteśmy w wiosce Świętego Mikołaja. Mieszkamy w takim oto domku, tak się prezentuje. W środku jest sauna, pokoje, łazienka, wszystko, czego do szczęścia potrzeba stewardesie. Tam, jak widzicie, o, tam czekają reniferki. Wybieramy się do wioski Świętego Mikołaja, także na pewno będę nagrywała. Trzymajcie się cieplutko, bo jest to bardzo, bardzo zimno. Schowam się do środka i... Hejo!
Cześć!
<laughs> Wracam ponownie, jest troszeczkę ciemno, więc no jakoś nagranie nie będzie jakoś e, super. E, ale jeżeli chodzi o wioskę Mikołaja, jakie mamy tu atrakcje? Możemy przejechać się zaprzęgiem z pieskami husky. I nie tylko, bo e, wcale to nie oznacza, że jest tylko rasa husky. Można przejechać się skuterami śnieżnymi, e, można się przejechać saniami właśnie z reniferkiem. Także jest dużo, dużo atrakcji, są sanki, można zobaczyć Świętego Mikołaja, tylko są duże kolejki, więc my jeszcze akurat czekamy godzinkę, więc akurat jedziemy się e, ocieplić w domku, wypić jakiejś ciepłej kawki. Też jest domek z kawką, herbatką i ciepłym sokiem. E, można pójść e, sobie tutaj przez, e, już Wam pokazuję, po tej stronie, przez e, jeziorko, zrobić sobie taki spacerek, tylko no niestety nie widać mnie, bo już jest, e, że tak powiem, naprawdę ciemno. Tutaj jeżeli chodzi o słoneczko, to jest bardzo, że tak powiem, rzadko i tylko przez krótki okres czasu, także trzeba się cieszyć, póki jest. E, no i tak to wygląda. My dzisiaj wracamy, ale jeszcze Wam nagram może coś u Mikołaja. No i będą przebitki ze zdjęć, które zrobiłam. Cześć, witajcie, już jest bardzo późno, bo już jest dwudziesta trzecia, w Polsce jest dwunasta wieczorem. No i zaprowadzę Was do mojego pokoju Holiday Inn tym razem, więc zapraszam. Tak się prezentuje. Tutaj od razu jak się wchodzi, tu są drzwi, lustro, jakaś tam szafeczka, coś do prasowania, toaleta, jakiś tam zestawik, skromna łazienka, lustereczko, hejo, telewizorek, łóżeczko, mam nadzieję, że będzie wygodne, bo dzisiaj była bardzo męcząca droga, biurko, no i niezapomniany widok zapierający dech w piersiach, czyli widok na parking lotniskowy. <laughs> Tak to się wszystko prezentuje. Pokój jest dużo mniejszy. Powiem Wam, że dzisiaj był jeden z cięższych lotów, które miałam.
No i tak angielscy pasażerowie troszeczkę czasami, e, no, nie są wyrozumiali. Także gdzieś tam było to męczące, plus dzisiaj jednak spędziliśmy czas w Eno, e, może w Enontekio chciałam powiedzieć. E, nie, no dobrze, o Enontekio, <laughs> chciałam być Romanii, zamieszałam się sama, nieważne. W każdym bądź razie e, miło spędziliśmy czas, ale jednak na podwórku, więc człowiek e, też jest jednak zmęczony e, po tych sześciu godzinach e, na dworze. Także teraz już się z Wami żegnam e, i do zobaczenia. Jutro mamy dzień wolny, także okaże się, jeżeli pogoda dopisze, to pójdziemy na kolejny jarmark świąteczny, jakieś może drobne zakupy i suweniry. A tak, jeżeli będzie brzydka, to odpoczniemy w hotelu i przygotujemy się na kolejny lot, także wszystko się okaże. A teraz po prawie można powiedzieć dwudziestu godzinach żegnam się z Wami, idę odpoczywać i do zobaczenia dalej. Cześć, witajcie ponownie. Ja wczoraj nic Wam niestety nie nagrałam, bo postanowiliśmy praktycznie e, większością załogi, że zostajemy w hotelu i odpoczywamy. Mm, po męczącym poprzednim locie, plus chcieliśmy odpocząć, bo mieliśmy praktycznie e, cały wolny dzień e, dla siebie, także każdy gdzieś tam e, porobił coś swojego, odpoczął, poczytał książkę, obejrzał telewizję wieczorkiem. E, zamówiliśmy pizzę i zjedliśmy, także tak bardzo na spokojnie, na chillu. E, dzisiaj e, wylatujemy e, z Glasgow, czyli stąd, gdzie teraz jestem, i lecimy do Świętego Mikołaja ponownie. Tym e, razem niestety nie zostajemy. Jest to rotacja w tą i z powrotem i wylądujemy dzisiaj na Luton. Także nagram Wam już coś z Luton, pokażę Wam e, pokój. Ja już byłam w tym hotelu, będziemy nocowali w hotelu Crowne Plaza, ale to jeszcze Wam wszystko opowiem. Na razie szykuję się, bo za chwileczkę będę już wychodziła, także do zobaczenia w dalszej części. Cześć, witajcie ponownie. Plany niestety się zmieniają. E, otóż odwołali nam lot do Charles de Gaulle, czyli do Paryża, później do Bristolu. E, więc w ogóle zniknął z siatki połączeń dzisiaj, jak wylądowa- wylądowaliśmy w Enontekio. E, no i teraz się okazało, że jutro wracam e, Wizz Airem do Polski. E, no i dostaję rezerwę, czyli możliwe, że z tego będzie lot. Także dzisiaj śpię w hotelu Plaza, e, Crowne Plaza, zaraz Wam go pokażę. E, I to będzie tyle na dziś. Tutaj wchodzimy, mamy drzwi, od razu na prawo jest łazieneczka. Proszę bardzo, tak wygląda. Tutaj szafa, oczywiście klasyk. Kawka, herbatka do zaparzenia sobie.
Stoliczek, no i łóżeczko. Już spałam w tym hotelu, także mogę potwierdzić, że jest wygodne. No i widok niestety na parking, ale to nic. Także to tyle. Tak wygląda jeszcze pokój z tej perspektywy. I życzę Wam miłego wieczoru, dnia bądź popołudnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. W Warszawie dojechałam, troszeczkę nam się dłużyło, bo jednak dostaliśmy, nie wiem czy wspominałam, najwyżej się powtórzę. Dostaliśmy informację, że wracamy do Polski, więc wczoraj po powrocie z, z tego umiałam. Dostaliśmy informację, że następnego dnia, czyli dzisiaj wracamy Wizz Airem do Katowic. Niestety, bo w, do Warszawy nie było miejsca dla całej załogi, tylko tam podobno cztery miejsca, więc przylecieliśmy do Katowic i z Katowic przyjechaliśmy busem do Warszawy. No i na dobrą sprawę tyle. Każdy poszedł w swoją stronę, pożegnaliśmy się z załogą. O godzinie praktycznie szesnastej już byliśmy w Warszawie, więc no od piątej do szesnastej znowu niestety dziesięć godzin. Bardzo dużo ludzi na lotnisku, bardzo dużo w ogóle odlotów Wizz Aira do Polski, bo były, była i Warszawa, były Katowice, Kraków i wydaje mi się, że chyba też Gdańsk. Także dużo ludzi widać, że już podróżuje na święta. A ja jestem teraz na zakupkach. Właśnie mój Damian poszedł po lampeczki, byliśmy w Ikei, żeby coś zjeść, w Lidlu. No i za chwilkę do domu. Także na dzisiaj już odpoczywam. Biorę na pewno dzisiaj gorącą kąpiel, żeby stópki odpoczęły. No i żegnam się z Wami w takim razie do zobaczonka w przyszłości. Hejko, miłego wieczoru.